Dzień dobry wieczór. Um, dzisiaj Toyotka Rawka z Witkiem. Um, co trzeba zrobić? Hmm. Jakby to wam powiedzieć. Podpora wału napędowego prawdopodobnie, bo niby przy ruszaniu um, bije koło gałki um, zmiany biegów. I co się okazuje, sprawdziłem to, podpora wygląda ok. Eee, łożysko w sumie też w miarę ok. No ale dostałem nowe, więc będę wymieniał. I teraz takie ciekawe pytanie. Prosiłem o podporę wału, a dostałem tylko łożysko. Ciekawe. Będzie więcej z tym, będzie więcej z tym zabawy. No ale nic. Nie ma tu co więcej pitolić. Bieremy się. Bieremy się za robotę. Akcja terrorystyczna. Bo mamy piątek, wspaniałą noc. Yy, a rano będzie Renault jakieś tam. I teraz tak, oblukałem to. Wygląda dobrze, fajnie, ładnie, świetnie, amerykańsko. Hmm. Oto jest pytanie. No ale nic, rozbieramy. Tu mamy kilka śrubeczek. Także bieremy się za robotkę. Miałem wjeżdżać na najazdy, ale podnośnik na tyle wysoko podniósł, że problemu nie powinno żadnego być. Hmm. No i co? Wszystko wygląda ładnie, tak naprawdę. No ale bierz, bierzemy się za to, bierzemy się za to. Zobaczymy, co to, jak to. A i druga sprawa, powiem wam, że jak jedną Toyotkę Rawkę już robiłem, no to no to ta jest zdrowa. Nie ma się do czego doczepić. No. No co zrobię? Bieremy się. Tylko będę musiał potem przeszukać całe zawieszenie. No bo coś tu napierdala i nie wiemy co. A najgorsze jest to, że teraz mamy śniegi, więc nie jestem w stanie przenieść momentu obrotowego na tyle, żebym to ja mógł zweryfikować, co to jest do cholery. No ale... Mm, no trudno, dostałem łożysko, więc wymieniam.
Także łogień. Aha, no i y, poprzednie filmiki, no trafiam, trafiam, tylko na razie jeszcze pracuję. Y, muszę jeszcze obrobić jeden film, bo nagrywka z Matim to tak przeszła, że jakby to powiedzieć. Kurde. No za grubo my tam jechali. <laughs> I, i trzeba troszeczkę powycinać i poprzerabiać. Eee, w międzyczasie ogarniam jeszcze wyciągarkę do koła zapasowego i hak. No a teraz co? No dostałem taką misję weekendową, hobbystyczną. Także bierę się za robotę, bo rano przyjedzie wspaniałe Renault coś tam, coś tam, coś, kurwa Maxi, na wymianę tarcz hamulcowych, tylnik z klockami. Okazało się, że tam jest taki zajebisty układ. Kurwa, tarcza razem z piastą i łożyskiem. W jednej części, takie trochę pojebawsze, więc muszę to ładnie ogarnąć, zobaczyć, co to będzie. No nic, bieremy się. Także statywik i lecimy. No i mamy to. I teraz co? Jest dupa, tak jak mówiłem, ponieważ podpora wału, łożysko piękne, cisza, nic nie zniszczone, jest ok, no ale nic, mam wymienić, to wymienię. Także idziemy to umyć, potem obejrzę pod autem całą resztę. Już bardziej tu taki, taki ten krzyżaczek trochę zaruchany, no ale się zastanawiam, można by go było wziąć, rozebrać, wyczyścić, wjebać nowy gła-, głafit, głaficik. No nic. Ech. Zawsze, zawsze jakieś ciekawostki. Oj, błędy, błędy. Do tego wiele nie trzeba. Klucz czternaście, imbus sześć, ładnie spsikać wszystko. W D czterdzieści. No jak się już spsika, opukać młoteczkiem śrubeczki, dobrze nabić imbus. No jest okej.
No, nie jest miło, przyjemnie i rewelacyjnie, no ale co zrobimy? Takie życie. No. Hm. No nic, idziemy tam to ogarnąć i będziemy widzieć dalej. Teraz pomyślicie, kurwa, jak to ściągnąć? Jak ściągnąć normalnie łożysko? Otóż tak. E, czyścimy całość dookoła, grzejemy sobie palniczkiem. Ja używam takiego cuda, świetne. Grzejemy, czyścimy, grzejemy, czyścimy. Obijam sobie punktaczkiem, żeby sobie zeszło. Schodzi sobie dekielek. Znowu sobie grzeję. E, tu jest e, nabijana śruba, żeby się nie odkręcała. E, przycinaczek, znaczy się punktaczek. I to samo wybijamy, rozgrzewam sobie. W D czterdzieści, ja używam Tioru Hrensir, czyli tej nafty oczyszczonej, jak do mycia, jak do wszystkich takich rzeczy. No i dwadzieścia dwa. Śrubeczka schodzi. Cyk. Podkładeczka. No, powinno zejść razem z wałkiem. O, i to wszystko. Pod spodem jest kolejna podkładeczka. I dobieramy się do łożyska pomalutku. Potem wszystko wyczyścić, wyszlichtować, żeby było jak nowiutkie. Ja sobie z góry zaznaczyłem od tyłu dokładne ułożenie, żeby potem przy składaniu nie męczyć się z wałkiem atakującym do skrzyni.
No i mamy rozebrane i idziemy dalej. Kroczek po kroczku. Wszystko wyczyścić ładnie, pięknie. Hmm, coś pięknego. Także na tą chwilę tyle z tego chujowego poradniczka. Tak się to rozbiera. Nic trudnego. Tylko trzeba troszeczkę myśleć. No i biorę się dalej za robotę. No a... A teraz timelapsik. Moi drodzy, jak zwykle otóż stała się rzecz straszna. Mianowicie, chuj wie, do czego to zamówione, ale wewnętrzny pierścień mocujący tu ma czterdzieści jeden milimetrów, a w oryginale ma trzydzieści. Więc nie wiem co to, jak to, skąd to, ale jedynie co z tego łożyska to sobie mogę, nie wiem, hulajnogę zrobić. No i na przyszłość taka rada. Nie kupujcie samych łożysk, bo to jest strata pieniędzy. Prawda jest taka, że jak wymieniacie samo łożysko, to tak. Często lubi być simmering, tak jak tu, z jednej strony i z drugiej strony i jak widać tu już jest zabity simmering. Druga sprawa, najczęściej co umiera w podporach wału, to jest właśnie ta guma. To tą gumę trafia szlak. I teraz tak, tutaj łożysko jest kompletnie idealne, a napierdala. Więc gdzie jest problem? Guma sparciała. Za niedługo dostanie się do tego woda, chuj to strzeli. I teraz łożysko nie wiem ile kosztuje, z czterdzieści złotych, może więcej. Ile taka podpora kosztuje? sto złotych, sto pięćdziesiąt. I teraz ja z samym łożyskiem to się mogę iść wytrzepać w pokrzywy, bo niestety potrzebuję simmeringi i niestety trzeba to wybijać. No nie? No właśnie. Prasa. No i kurwa, tak naprawdę godziny pracy wychodzą dziesięć razy więcej niż kupienie normalnie całej podpory wału z łożyskiem, ze simmeringami, z nową gumą.
<sighs> Się wymienia, zapierdala jeszcze kolejne pięćset lot. No tak? No to co? Wałek trzeba wyczyścić. To trzeba pięknie umyć, wyczyścić. I jeszcze mam patent na tą gumę. Mam na nią patent. Mianowicie Eee, Simmering zaraz zmierzę i może jeszcze taki dorwę. A druga sprawa jest taka, że e, tą wargę tutaj wszystko myję, odtłuszczam i mam taki zajebisty e, Lim Kitty to się nazywa, albo Stinks Al. To jest klej silikon, który po zaschnięciu dokładnie wygląda jak ta guma. Dokładnie jak ta guma. Łapie wszystko z wszystkim. I jeśli wina leży po stronie tej popękanej gumy, to zapychając tą krawędź całą tutaj z tyłu, tą wargę, ee, prawdopodobnie będzie żyło. Także niestety muszę to ładnie umyć, wyczyścić. Umyć, wyczyścić i kurwa poskładać to po swojemu. Jak widzicie, nic nie zaoszczędzone. Dalej łożyska nowego w środku nie ma. Dalej podpora wału stara. A człowiek kurwa zapierdala i musi się orobić. Także na przyszłość pamiętajcie, lepiej kupić całą podporę, która kosztuje może sto złotych więcej, a zaoszczędzacie kilka godzin pracy. A jeśli byście sobie chcieli zrobić to na własną rękę, to powodzenia. Naprawdę trzeba mieć skilla i... Trzeba mieć skilla, kurwa, żeby to zrobić poprawnie samemu. Także ja bieru się za ogarnianie tego. Ogarnianie tego. Potem trzeba pięknie wszystko poskładać. Załadować do autka. I ja i tak y, twierdzę, że po moim zabiegu i tak to będzie jeździć, i tak to będzie śmigać, nie będzie biło, bo już jeden taki zabieg robiłem i misja się kompletnie powiodła. Ta guma po prostu jest na tyle wywalona, że już w rękach się wygina. I już robiłem taki zabieg, także będzie dobrze. Tymczasem biorę się za ogarnianie tego. Trzeba poskładać i jechać w pizdiet.
A więc tak, wszystko zostało wyczyszczone, ogarnięte. Tu jest zalane klejem. Już, już dość długo. Wszystko ładnie wyczyszczone. Na wieloklin dobrze jest dać troszeczkę towotu. Tu już było zardzewiałe, no bo nigdy tutaj nic nie było. <clears throat> Wszystko ogarnięte. Tylko nabić. Także zaczynamy składać. I co? Tyle. No. Eee, krzyżaczek jest y, niewymienialny, jest zaklepywany, badziew. Także jedynie jak się rozleci, to można cały wał albo coś kombinować. Niestety. Dobra, zabieramy się za składanie. Idealnie w odwrotnej kolejności. No. I, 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 i. No co? Nie, pozwolimy jeszcze potem kleikowi, żeby sobie, żeby sobie po prostu doschnął. A, jeszcze w międzyczasie ogarnę śruby. Te, które są potem do przykręcenia wałka. Przegubu, czy jak to tam nazwać. No, także jak widać, lepiej kupić całą podporę wału, no bo tak to jebania się, roboty, godzin. Na chwilę obecną już walczę z tym piątą godzinę, a mogło być zrobione w dwie godziny, gdyby była nowa cała podpora wału. Także, jak widzicie, no kurwa, to nie jest oszczędność. Dobra. Ogarniamy i składamy.
No, a więc tak, autko poskładane. Jeszcze tylko podniesione pod wałek, żeby sobie ten klej w pozycji właśnie takiej neutralnej, równej sobie dosechł. No i będziemy robić próbę, jak wyschnie. A tymczasem biorę się za sprzątanie. Także trzymajcie się cieplutko i do następnego. Elo.